Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostry, a to jest kolejny odcinek z Minecraft.
Trzy, dwa,
Co? No czemu mi przerywasz przywitanko, no? No, się wyciszył, no i mi przerwał, przerwał się i wyciszył, no. No, no to witam was. Już zrobiłeś przywitanko?
Ja już zrobiłem przywitanko, no dobra.
No mi przerwałeś, ale kij z tym.
<laughs> Dobra, i masz już wszystko, wszystko fajnie, pięknie?
Jest! No tak, już.
Możemy lecieć?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć przyszliśmy, a nam się zostały jeszcze trzy.
Myśmy odblokowali nowe, płomienną kuźnię.
Dobra, idziemy do płomiennej kuźni.
Mamy dyniowe pastwiska, mamy dyniowe pastwiska i mamy płomienną kuźnię al-, albo pustynną świątynię, ale pustynną świątynię sobie zostawimy na sam koniec, bo później nam się tutaj coś takiego odblokuje.
Czyli co teraz?
Dobra, to gdzie idziemy? Płomienna kuźnia albo na dyniowe pastwiska, wybieraj.
Ty, a my mamy za słabą moc na czwarty, na domyślny, bo mamy piętnaście, to jest potrzebne szesnasty.
Dobra, jest okej, bo my mamy coraz to większy, domyślny jest. Dobra, lecimy tu.
Dobra, twórz, kolego.
Dyniowe pastwiska, jest okej. Nie przedłużamy, moi drodzy, jest fajnie, pięknie. Patrz, a ci co tutaj robią? Dzwonki, co oni się tam modlą, czy co oni robią robić?
Party.
Czy oni tutaj w Mario Co?
Idą party robić. Idą party robić, co ty?
<laughs> Mario Party będą robić. Dobra, za chwileczkę będzie cutscenka, więc nie możesz nic mówić, cio.
Illager raids have roasted this once lush land to ruin. Only one village remains unspoiled in this corner of the world.
Oh my god, my ich musimy ostrzec.
No nie gadaj mi, no!
Warn the villagers there of the battle to come.
Dobra.
You are their only hope.
Znajdź wioskę. Ty, ale chodź no to my tu jesteśmy w Polsce.
Dobra, przewijam to. <laughs>
Wiesz dlaczego jesteśmy w Polsce?
W Polsce.
Bo tu jest brzoza, to drzewo to jest brzoza.
No.
A w...
Ta, jesteśmy w Polsce, może znajdziemy twoje mieszkanie. I moje.
<laughs> Ale ja nie mieszkam w Polsce.
Wiem, ale moje mieszkanie bym znalazł. Idziemy na Warszawę, chodź.
Dawaj, lecimy. No te! No co jest grane, no?
No kurde, to są sebiksy! Jakieś sebiksy mnie biją, ty. Ty, co mnie do mnie leci?
Zaś to.
O nie, tu jest ten czarodziej z Krainy Ozu.
Zaś już go zabiłem, dobra.
Pa, ile H P, pyk! Jeszcze piorunami bije, ty!
Ty, my, mo Ty, my możemy iść albo tu, albo tu.
Po.
Może ty idź tędy, a ja pójdę prawą stroną. Co? Zobacz sobie.
Dobrze. Ty, ja mam jakieś kulki za mną biegają.
Dobra, to jedę na prawą stronę. A nie, bo my tam musimy iść prawą stroną. Po lewej stronie będzie
No to chodź tutaj, bo tu może być jakiś super, nie wiem, broń na przykład potężna.
Ja za chwilę troszeczkę jakiś dungeon będzie pewnie na milion Okej.
Ale super jest ta broń. Super jest ta broń. Bije tak, piorunami bije i bije jeszcze samą bronią. I walę w podłogę, co? <laughs>
Aż tyle rzeczy robisz, a ja mam Kamehameha. Jak ci zależy na pięciu pieniążkach, to tutaj była skrzynka.
Ej, czarodziej mnie bije.
A widzę, że ty masz jeszcze jakąś tam lepszą skrzynkę.
Czar...
W ogóle załączyły mi się buty szybkości.
Buty szybkości. Ej, mam tu skrzynkę jakąś potężną.
Mogę sobie fajnie biec. O! Zbroja łuskowa! Jeszcze lepsza? Oh my god!
<laughs> Po co ulepszysz?
Zdrowie siedemdziesiąt osiem, inspiracja dla tej broni pochodzącej z rybie łuski.
Znajdź wioskę!
Obrażenia w walce wręcz plus trzydzieści procent. A tu mam aura wampira, ale ta pajęcza zbroja mi się bardzo podoba, bo nie dość, że ona jest unikatowa, to jeszcze jest...
A tak w ogóle...
A, kurzostwo?
Widzowie, nie chwaliłem wam się.
Większe obrażenia w walce dystansowej i wręcz dwadzieścia procent.
Tak w ogóle widzowie nie chwaliłem wam się, ale patrzcie co zdobyłem.
Gdy jesteś przy pełnym zdrowiu. Dlatego
Zdobyłem młot Tora. Dobra, ja biegnę znaleźć wioskę w Polsce. To jest polska wioska. Pyk cię. Pyk. A jestem potężny.
rzuciłem T N T niechcący.
O, teraz widzę wybuch. Coś się zepsuło.
Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale niechcący wyrzuciłem T N T. Dobra, gdzie tu jest ta skrzynka? Tu gdzieś jest skrzynka.
Tu jest skrzynka. Coś, jakąś zbroję dostałem.
Miecz.
O, ale ona jest...
Miecz? Mam, mam w końcu jakiś lepszy miecz chyba.
Nie no, czemu ja dostaję cały czas potężne bronie?
Dwa!
O nie, muszę ją rozebrać.
trzydzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem. I tak to jest lepsze dalej. Bo to jest bez sensu.
Co to jest? Prezent niespodzianka?
Ogłuszenie, grzmot. Co? Jak ty zagrasz?
Przy użyciu mikstury zdrowia otrzymasz losowe przedmioty założy...
No.
Zużywalne, a zużywalne.
Ja tutaj dostałem jakiś, e, wiesz co ja dostałem? Jakiś miecz, ale on w ogóle nie ma nic w sobie.
No. Losowa przy...
Więc dalej to jest chyba lepsze.
żywność.
Tak mi się wydaje.
Dobra, ja to chcę, nie chcę jakiejś tam żywności.
No mega. Ja sobie to zostawię, dobra, lecimy dalej. W ogóle tu już jest jedna wioska spalona, ale smutne, bo chyba nie zdążymy ich wszystkich tutaj ostrzec i oni, ta wioska będzie chyba spalona, nie?
No, polska wioska. To chyba jest druga wojna światowa, wiesz? Przynajmniej mi tak to przypomina.
Bo to jest wojna, bo to jest wojna, duś go! Pro- <laughs> Zleciał gdzieś tam na dół, widziałeś?
<laughs> Jak poleciał w ogóle, to jest śmieszne.
<laughs>
Ej, kamera mi się oddaliła, tobie też się tak oddaliła?
No, przecież to jest, kurde, taka fajna grafika tutaj.
O, piraci!
Karaibów. Ty, to jest rzeczywiście statek, ja nie wiedziałem, że to jest statek.
<laughs> Myślał, że to jest autobus.
No.
Ej, ja nie mam strzał. Jest kłopot trochę. Pyk, pyk ich tam. Kurde, jaki to jest potężny.
No co ty ich wszystkich na jednego hita bierzesz?
<laughs> No, ja mam sto obrażeń.
Ja mam Creepera na trzy chyba.
Ja mam sto obrażeń, ty.
O Jezus Maria, no.
sto dziesięć. O nie, magowie, bić ich, to jest...
O nie, zaklęty mobsz, co?
sto osiemdziesiąt damage'a, to jest jakaś chore.
No. No, to jest mega chore, bo ty jeszcze jakieś pioruny tutaj walisz. To, to nie jest normalne.
<laughs> To jest Thor, ja mam młot Thora.
No chłopie, ale patrz, pierwszy odcinek był taki, że jakie ty masz potężne itemy, a teraz to się było... No ale zobacz, mówię ci, że ja jestem chyba lepszy tak, em, jeżeli chodzi o zbroję i tak dalej, a ty masz zaś lepsze te, nie?
O! Pyk, pyk, pyk.
Uważaj na owce!
<laughs> To nie ja ją zabiłem.
Nie zabijaj owieczku.
To nie ja. To ty.
Owieczki są spoko.
Pyk na hita, pyk na hita.
Chodź się trochę podleczyć jak chcesz, a nie, bo ty tak wszystkich na hita
Pyk na hita, pyk na hita, pyk na hita.
Po co się podleczyć, jak tak wszystkich na hita zabijasz, nie?
<laughs> Podlecz się trochę. No, po co ja mam się leczyć, skoro wszystkich na hita zabijam?
Ty gdzieś ty jest? Halo, gdzie ty?
Ty, ale ja teraz też zadaję sto pięćdziesiąt sześć. Wiesz, ja zadaję?
Ja zadaję sto siedemnaście maksymalnie.
sto pięćdziesiąt sześć zadaję, wiesz dlaczego? Bo mam taką zbroję teraz, mam plus trzydzieści procent do walki.
Dlaczego? Ale ma słabą broń, <laughs> ha, ha, ha.
No i co z tego, ale ja zadaję po sto pięćdziesiąt. Ty.
Uważaj na pajączki. O nie, czarodziej! Pyk! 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 Dobra, zabij go, bo ja strzałów nie mam. Jest tak trochę przypała. O nie, zabiłem krówkę niechcący. Kurde, krowy mi wchodzą pod celownik. Pyk. Ej, to jest takie smutne, jak ich klepie na hita.
No.
O Boże święty, prawie umarł. No. <laughs> Jak poleciał.
A tu co jest?
O, Dungeon!
Patrz, weź sobie jakieś... O!
O, zbroja.
Zbroja łuskowa.
Tej, czekaj, bo coś tu może...
Ja dostałem jakieś
O kurde, dungeon. Co, co to jest?
nowe mi-, Co to? Co to się tu stanęło się? Znowu jakaś zasadzka!
Pyk.
Musimy ich pierw... A tutaj przecież same takie przyjdą, no to przecież to jest bez sensu. O, i skrzyneczka.
Nowe zadanie.
O ma... Odblokowano poziom arcykryjówka? O, dostaliśmy nową misję.
Ty, dostałem super mega trudną zbroję.
A co ja teraz tutaj mam ciekawego?
Wiesz, ile twoja zbroja daje H P?
Moja zbroja daje mi siedemdziesiąt osiem.
A teraz patrz na moją. Zdrowie plus sto pięć, aura szybkości poruszania się plus piętnaście, liczba strzałów w pęku dziesięć, obrażenia w walce dystansowej plus trzydzieści.
Wiesz, co ci muszę powiedzieć?
<laughs> No.
Że jesteś strasznie podniecony.
Dziękuję. Ja się strasznie podniecam <laughs> takimi rzeczami.
<laughs> Chłonięcie jakieś, synergowanie prędkości, paktowanie na krótko do poruszania. Plus trzy, dobra, ja sobie wezmę coś takiego. Dobra, wiesz ile ja mam teraz? osiemdziesiąt dziewięć H P i w sumie mam sto siedemdziesiąt siedem H P.
Ja mam, teraz mam sto siedemdziesiąt dwa, a mam dwieście pięć maksymalnie.
O Jezus Maria, no to jest bez sensu, no.
<laughs> Ej, ty, a bo ty chciałbyś mieć lepiej, co?
No.
<laughs> A ja nie mam tego niestety. O, spacji teraz używa.
No.
Żeby się szybciej po... O, pyk. Króliczek, zajączek. O. Teraz którędy?
Tu chyba górą, nie? Tutaj, tu górą, tutaj, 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 tu górą.
No idę, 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 idę. Ila, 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 ila.
Ja jestem w ogóle ciekawy, czy można... Nie można, dobra, myślałem, że można też zaczarować te zaklęcie.
Zaczarować. Ty, co się tu dzieje? Co oni za... O Jezu, ile ich tu jest.
No zobacz, co oni z tą wioską zrobili, no.
O nie, bez tej zbroi mało za zadaje obrażeń, tylko osiemdziesiąt.
Co za bezsens, no.
Dobra. Kites majonez jest, przynajmniej na hita są.
Co za bambaryła, no.
Co to robi? Ło!
Już ty zaś tam zrobił.
Nie wiem, pa, kamehameha, pyk!
Coś ty zaś tam zrobił, ty.
Czekaj. Muszę go zabić, o. O nie, tu jest czarodziej!
O nie, ginę.
Ten tam walczy, ja sobie tutaj...
O Jezu!
Ten tam... Oh my god! To, to zaś jest!
To jest Hulk!
Dobra. Patrz, ten, ten tutaj wszystkich podlecza, dobra.
Zabić go!
Ja się też tutaj podleczę. Pyk, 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 dobra. Ja się tutaj troszeczkę podleczę, okej, dobra.
Tutaj coś jest? Tu, tu... Nie, tu nic nie ma.
I co? Nie ma. Nie ma, tutaj chyba nic nie ma. Chociaż tędy mogliśmy sobie też przejść do wioski, ale dobra, możemy iść też tędy na spokojnie.
O, skrzynka. Miam, miam, miam.
Oh my god, ale fajnie, żeśmy sobie odblokowali nowe zadanie. To jest w sumie dosyć spoko.
No. Przynajmniej coś będzie nowego do robienia.
No.
Dobra, tu coś jest. Skrzynka.
O, zaopatrzenie.
I strzały. Nareszcie strzały.
Mam T N T na głowie.
<laughs> Widzę. Trudno nie zauważyć.
Ostatni dom. Czy to jest ten ostatni dom?
Czekaj, ja bym się tu roze... O, i patrz, i skrzynki są, mówiłem.
O, o, zasadzka, uwaga. Uwaga, bo zasadzka.
O nie, znowu ten mały gnojkuś.
No. Ja za chwileczkę będę T N T chyba rzucał.
Hehehe, wypuściłem wam moją armię.
No, jednak nie trzeba chyba T N T rzucać, bo my przecież ich magicznie zdejmujemy.
Nie, jak będzie boss, co ty?
Musimy...
No chyba, że zginiesz.
No.
<laughs>
Musimy ich chyba... Oj, coraz więcej. Pyk, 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 pyk.
O nie.
Felix znikł, dobra. O, już koniec.
Dobra, już. Znajdź wioskę, dopiero wioskę? Dobra. To czekaj, to może być skrzynka. O! Z...
Opuść most. Rzuciłem T N T gdzieś tam.
Upuść most zwodzony! Dobra, pyk. Ej, ta kusza jest lepsza niż ten miecz. Widzisz?
Ten zaś będzie teraz z kuszy strzelał.
No, bo ona zadaje siedemdziesiąt obrażeń.
<laughs> Twoja strzała się znowu tam zbugowała.
Wii! Ej, skrzynka z zaopatrzeniem, dobrze. Biorę, za darmo, to biorę.
Lecę też.
To jest kolejna skrzynka. Do, je, o, dzięki za regenerację.
Chwileczkę. O, chleb mi ukradłeś, no!
<laughs>
Ja sobie tu chałkę upiekłem, a ten ją całą zeżarł, ty.
Dziękuję. O nie, czarodziej! Zabić go! O nie, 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 strzelaj do creeperów!
Uważaj. Bo creepersony idą.
Kurde, nie mogę... Pyk.
<laughs> Ten zaś nie.
O nie, coś tu się stało.
Uważaj.
To nie mogę stąd wyjść. <laughs> Oła, dzięki. Ej, no co jest? Nie mogę wyjść.
Ja się muszę troszeczkę tutaj podleczyć, wiesz?
Gdzieś sikierą na mnie. Pyk. Pyk i piorunami w pysk. Pyk. Nie no, ale to jest potężna broń. Pyk. O nie, to jest mag! O Jezu, prawie zginąłem.
Zaś przywoływacz. Zaś... O nie, on jest, on jest mega dobry! Ja uciekam!
Dobra, czekaj, bo coś... Jezu, jaka muzyka!
Uciekaj stamtąd, chłopie!
Jaka muzyka, ty!
Uciekaj stamtąd, chłopie!
Ja go zniszczę! Na moc posępnego czerepu!
Oh my god!
Świnka ucieka!
Jak chcesz, do niego strzelam!
Dobra, trzysta obrażeń zadałem.
Dobra, mamy H P, jak to super, że właśnie w tym momencie, znaczy nie H P, tylko że w tym momencie zdobyliśmy poziom. To się podleczyliśmy, ale spoko.
No.
Ale widzisz, jak ja do niego z tego Kamehameha strzelałem?
No, widziałem, widziałem, to było piękne. To było, zakochałem się w tobie aż.
Masakra. Mówię, dosyć dobra jest ta skrzynka.
Ultra Creeper! Tu był. Widziałeś to? O jest, Ultra Creeper, uważaj!
O ma... Zaklęty mob creeper!
Dobra, zabiłem go. Oni są strasznie potężni.
Oni tutaj wszyscy z... Ich czar...
Uważaj!
Duś mnie.
Dobra. A!
Duś mnie po raz drugi.
Prawie zginąłem!
Ja muszę się leczyć, czekaj.
Czekaj! Hopa!
A ci na kurczakach jeżdżą! Widziałeś to?
<laughs> Wariaci!
Oni normalnie na kurczakach jeździ. No! Ty, czekaj, bo my musimy iść tędy, ale wydaje mi się, że jak sobie tutaj pójdziemy, tutaj coś może być ciekawego, jakiś dungeon albo coś.
Dobra, no, <laughs> tak. Kolejny siedemnastominutowy odcinek. Jak na kurczakach jeżdżą. No, <laughs> widziałeś to?
Widziałeś ich? Przecież ich to chyba było z sześćdziesiąt.
Tak. To, to było mega dobre.
Na tym jednym kurczaku ich było chyba z sześćdziesiąt. Ja nie wytrzymam, to, to było mega dobre było.
Oni poszli się do kościoła modlić za to.
O, o. O, o.
Pyk. Nie ma czarodziejstwa. Pyk.
Ja się tutaj podleczam.
Tutaj jest jakiś mag. Dobra, zabity. Fajnie, zablokował mi drogę.
<laughs>
O nie, kolejny mag! Dobra, zniszczony. Nie będzie mi tu.
Oni tu u góry są!
O nie, o nie, prawie zginąłem, prawie zginąłem.
O, bambaryły. No, jakąś miksturę też dostałem.
E, dostał.
Siła.
Lamy w ogóle nie używam. Dlaczego ja lamy nie używam? Czemu mi nie przypominasz?
No właśnie nie wiem, ja też o niej zapomniałem. Już chyba przez dwa odcinki nie ma lamy.
A, zapomniałeś o niej, dobrze, ja sobie przypomnę, dobrze. A!
O, uważaj, co tu się, co tu się dzieje.
Przecież to jest jakaś masakra. Zabrał mi regenerację.
Pyk go, pyk go, pyk go. O, lama przyszła!
Lamusian! Lamus.
Co za lamusa.
<laughs> Lamus. Opowiem ci kawał, dobra?
No.
Suchara. Jak nazywa się czarodziej bez pracy?
Nie wiem.
Rozczarowany. <laughs> A czekaj, teraz inne. Ile szarych komórek ma blondynka?
Nie ma w ogóle.
Jednego smartfona. O, kolejny dungeon. Wchodzimy.
Kolejny dungeon. O Jezus Maria! Ciekawe, czy tutaj coś fajnego znowu będziemy.
No i pewnie dwadzieścia minut kolejnych tu przesiedzimy.
Ale <laughs> wydaje mi się, że on nie będzie chyba aż tak długi, tak szczerze.
No, już mamy dwadzieścia minut. Jezu, co to jest? O Jezu, ile ich tu jest.
Zginąłem!
Ja, serio?
Zginąłem!
O matko święta, przenajświętsza.
Bo oni są tutaj wszyscy zaczarowani.
Mana fana.
Uważaj, patrz jak oni biegają.
Kurde.
Co ty robisz? Patrz.
No, co ty robisz? Pajacu. O, zginę, nie, no zginąłem.
O! Już jeszcze umarł.
To jest zbyt potężne, nie wchodzimy tu, nie wchodzimy tu.
Jak to jest zbyt potężne.
Widzisz, patrz, tu, tutaj nic nie było. Tu nic nie ma.
No, tylko se, tylko se zginęliśmy co najwyżej.
Tylko sobie zginęliśmy i zdobyliśmy, wiesz ile klejnotów? piętnaście.
O, faktycznie, dobra, wychodzę stąd, nie, nie warto mojej uwagi.
I tyle. Ani żadnego działania, ani nic takiego. Bez sensu.
O matko, jak tu jest. Ten ma kamehame. A, to ja też użyję, pyk, ale słabe. O nie, znowu on, no przecież to jest...
O Jezu, zaś ten przywoływacz, uważaj na niego.
No przecież on jest zbyt trudny na to.
On jest zbyt H P, no. Znaczy O P, co ja mówię H P, co?
On jest zbyt H P. I on jest zbyt potężny. Do ciebie strzeliłem, fajnie. Ja pyk, oczyściłem ci trochę miejsce.
Ja w niego strzelam Kamehameha, co?
Ała, ała. Lamę przyzywam, w ogóle lama pomaga już.
Gdzie on? Gdzie on jest, ten przywoływacz?
Ty nie wiem właśnie.
On A nie, on tu jest?
O Jezu, co on robi?
On tu jest! Dobra, ja się zastanawiam, gdzie on był.
Dobra, zniszczony.
Dobra, pokonany.
Dobra, regeneration.
Na spokojnie. Nie dzieje, nic się nie dzieje.
Uważaj na króweczki.
Ja ich nie zabijam.
Jezu, gdzie ta wioska jest? Czy ona jest, kurde, prawie na końcu kraju?
Co? Zadzwoń dzwonem ostrzegawczym.
O, o! Dawaj to.
Skrzyneczka.
Skrzyneczka, ważna rzecz. O, o, ograbiemy ich, nie?
Dawaj, dzwoń.
Halo, dzwoń. Dzwoń, dzwonku, dzwoń! Koniem mszy.
No i co teraz?
O nie, kolejna zasadzka.
Oj, zaś będzie trzeba walczyć z nim.
O Jezu, ale było, ale jest to potężne, naprawdę. Postarał się ten zły, ja cię kręcę. Trzy moby, faktycznie. A nie, trochę więcej. Dobra, pyk tu. Ale jest potężne, no naprawdę.
Lama, lama, za chwileczkę umrze.
O nie, lamo, nie! Ja uratuję lamę, zobaczysz, uratuję. O nie, o nie! Sam zginąłem. I lama też mi zginęła!
No ja za chwileczkę też zginę!
I lama też mi zginęła! <laughs> Uciekaj.
Tak żeśmy się śmiali i co?
Patrz. <laughs> Junior, uciekaj!
Ojej.
K B K.
Kamehameha rzuciłem.
<laughs> Masz dwadzieścia sekund.
Czekaj. Czekaj. No nie, no zablokowałem się!
O Jezu, jeszcze jakiś boss, kur... <laughs>
Dzieje. Patrz, co tu się dzieje. Ja nie wytrzymam. Oh my god, drugi raz zginęliśmy.
Jeszcze jakiś boss!
Nie wiem w ogóle, co jest grane.
Ej, wiesz, że my ostatni raz mo- możemy teraz zginąć? Bo już nie mamy więcej, nie mamy więcej przywoływaczy.
Dlaczego ty to nie...
O matko święta! Przecież on tu idzie, ten szaman. O matko, <laughs> jak tu idzie! O Jezu, zmarnowałem strzałę bardzo. O Jezu, ile on ma H P. Przecież to jest przesrane. Lama.
Patrz, co tu się dzieje.
Ej, nie mogę strzelać. Giń.
Patrz, co tu się dzieje. Tutaj nie wytrzymam.
Ała, ile on H P zabiera.
Tutaj nie...
Ała.
Ale... Ja nie wytrzymam.
Nie no, on jest zbyt potężny.
Strzelaj do niego.
Lamo, pomagaj, ale już. Dawaj, zestrzał go.
Dobra, zaraz zginie, pa, zaraz zginie.
Ej, lamę mi zabił! Zginiesz za to. O.
Dobra, zginął.
Jezu, nareszcie! Ile to można?
Czekaj, bo ja coś fajnego dostałem, jakieś sierpy dostałem. Moment, moment, moment.
Sierpy.
Sierpy na dwadzieścia.
Sierp i młot.
Szybkość ognia, siedemnaście czterdzieści, walka oburącz, bez sensu.
Jesteśmy w Polsce.
Bo to Polska. I co, już koniec? Patrz, wejdź do ratusza, ucieknij.
O, <laughs> zwycięstwo.
You did it.
Brawo.
Odblokowano osiągnięcie.
Brawisko.
Just go on to fight another day.
Bardzo fajnie, było bardzo przyjemnie. Ty, możemy jeszcze w sumie jeden odcinek nagrać. Mam nadzieję, że nas nie rozłączy, dobra. Czemu ty masz więcej punktów ode mnie, ty? Oszuście, ty.
Czekaj, czekaj, bo ja teraz otwieram tutaj skrzynkę miłości.
Ja też otwieram, uwaga, opening.
Co dostałem? Róg wichrów. Gdy po latach zwykłego pomagać z rogu wichrów, wszystkie stworzenia nocy drżą ze strachu.
Czekaj, ty to... Wiesz co ja, wiesz co ja, wiesz co ja dostałem? Płomienny kołczan. Ten kołczan jest pełen najbardziej śmiercionośnych ze strzał. Uuu. Ej, patrz, kto tu jest!
Co, ktoś się nowy pojawił pewnie?
Kupiec węd... wędrowny. O matko, jaki on jest drogi, pa! On ma sto osiemdziesiąt osiem.
Czekaj, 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 bo ja tutaj patrzę na rzeczy, mogę coś z... Nie mogę sobie nic zakupić, nic.
Co to jest ten kołczan? A co mogę?
Co? Co to jest? To jest wędrowny?
On jest potężny.
Losowy artefakt. Czujesz losowy artefakt dostosowany do twojego poziomu.
O, buty szybkości! Zaje fajnie.
Znowu buty szybkości dostałeś?
Jeszcze raz otwieram.
Cierp.
Ty co to? Much, mu, muchomor sromotnikowy dostałem.
O Jezus, ja mam tak...
To mam go zjeść? Nie wiem. Dobra, to ja też kończę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się spodobało.